Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek. Witam was na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek to jest właśnie tutaj e, gra e, pod tytułem Epic, e, jak to? Czy Epic Game, czy coś tam. A, minigry, no właśnie. Jest! Dobra. O nie, ja w ogniu staję. Ja staję w ogniu. Cicho. Dobra, dawaj. Dawaj. Będzie statek za chwilę. Oj. Jest trafiony. Dobra. Statek stoi i ostatni. Więc damy radę. Chociaż i tak już nam życie trochę się psuje tutaj w statku. Ajaj. Dobra. Wygrała moja drużyna, więc ogólnie mamy już jeden. Znowu jedno zwycięstwo. Jedno zwycięstwo. Mamy teraz level piąty. Więc super. Nie wiem, co to jest teraz mapa następna. Mapa. Więc subskrybujcie kanał, wciskajcie dzwoneczek. To jest właśnie film na dzisiaj. Na poniedziałek. Jak widzicie, naprawiło się coś. No, oczywiście to była jedna sprawa. No, aplikacji była, co prawda. A.
Dajmy radę. Teraz by było głupio, jakbym spadł z tego. O Jezu. O Jezu. Ale to trudne. Damy radę. Aj. Przegrałem. No niestety. Nie udało się. A kto to wygrał? Aha. Ciekawe, kto to wygrał. Było bardzo blisko. Mhm. Dobra, następna mapka to będzie coś tam ze statkami związana, więc zaraz się dowiemy, co to będzie. O, jestem. Dobra. No to nie wiem, o co w tej mapce chodzi, bo pierwszy raz w tą mapę gram. Mhm. Tu nie wiem co... A, pistolet, dobra. A tu nawet nie... Oż ty, ty, ty. Chodź, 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 chodź. Trafię cię. A żeż ty. No, już przegrałem. A, idźcie. Mhm. Mhm. Dobra. Mamy... No, no nie, nie wygraliśmy. Więc pecha mieliśmy. Bo akurat ten jeden z niebieskiej drużyny wszedł na nasz pokład i zaczął mnie ganiać. A ja jego. Ale on był szybszy. No i jakoś trafił mnie idealnie. Dobra, teraz jest następna mapka, to jest właśnie więzienie? Chyba. Więzienie. A, miasto! Chyba, nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, co to jest. Tu jest trochę cmentarza, tu jest jakiś horror. Hmm. Dobra, wchodzimy po drabinie. Ciekawe co... A, zombiaki! Jać. No to już wiem. O nie, goni mnie.
O ja. O ja. Ale goni. O nie! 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 Jestem zainfekowany. Teraz, teraz trzeba następnych. Aaaa! Teraz ja jestem zombiakiem. Aaaa! Gdzie jest ktoś? Nie, zainfekowali mnie te zombiaki. Tu są ludzie, trzeba zjeść, kochanie. Zombiaku. A, miam, miam, miam. A, on już jest. Ożeż ty. Ja myślałem, że on nie jest. Dobra. Kto to wygrał? No nie, nie ja. Ja nie wygrałem, niestety. No, dawno nie grałem. Dawno nie grałem w to właśnie, więc dlatego. Dobra, następna... Następna mapka to będzie Mechanical. A, to będzie ze-, no, zegarek. Też nie znam tej mapy. Nie grałem chyba w nią. No, zresztą to ja dawno nie grałem w takie... A, już wiem! Trzeba będzie chyba przeskakiwać. O, żeż ty! Nie zdążyłem uciec. Aj, aj, aj. No. Nie udało się uciec. A fajna była mapa. Ta akurat mapa mi się podobała. No ale widzicie, pech, że dawno nie grałem i trudno teraz ruszyć z tej gry. Żeby być znowu takim najlepszym. Dobra. Za chwilę będzie następna runda. Więc spróbujemy teraz wygrać, bo już jedną rundę wygrałem na tym odcinku. Więc damy radę i też chyba drugą. A poza tym się postaram, żeby wygrać rundę. Tu jest jakaś arma. O! Będę strzelał. Ło! I w prezent. Jaka misja? Complete to item. Jakąś misję wygrałem. No dobra. Dobra, mapa! Teraz taka. Nie wiem, o co to chodzi.
O nie, zawala się. Nie, tu nie. Muszę to wygrać teraz. Ty człowieku, gdzieś ty tutaj w las. O nie, utknąłem. Właśnie. No i znowu ten wygrał. No a idźcie żeż. A tak długo się utrzymałem. Akurat musiał spaść, kiedy ja spadłem. Nie, ten akurat nie spadł, ale ta dziewczyna spadła razem ze mną. No ale on też mógł spa- spaść, to byśmy wygrali. No ale no znowu pech. <laughs> Dobra. E, co tutaj ma pan e, w sklepie tym? O, fajna mapa wygląda. Bombasik. Czyli bomby jakieś. Dobra. Ja się już szykuję do tej mapy i będziemy za chwilę ruszać. Za pięć sekund. O co w tej mapie chodzi? A ja tam nikogo nie mam. Dawaj. Wygrasz, bombo! Zbombarduj ją! Musi to wygrać. Dajesz, dajesz, da... O, przecież ty uciekłaś. Uciekła już. Congratulations. No. Szósty level.
Mam, bo trzydzieści zwycięstw na swoim koncie. Więc na tym odcinku mam nowszy level, szósty. Gratulacje. Dobra, teraz nie wiem, co to jest kolejna mapa. Ja w ogóle dawno w to nie grałem, chyba z pięć miesięcy. Bo to było gdzieś tak jeszcze w tamtym ro-, nie, gdzieś tak na marzec, gdzieś chyba w tym, w tym czasie to wtedy grałem sobie na to. E, znaczy w te gry. Tutaj te minigry. Dobra, wiem, które. No, dobrze. Dobrze wylosowałem. Tu. A, zdążyła w ostatniej chwili. Kobita. Tutaj jakaś. Dobra, dajemy. Następna ma... Następna ma... Oj, oj, oj. Teraz to już nie wiem. Dobra, to będę już im instynktem. Nie wiem, które. Twierdzą, że to i to. No to nie wiem. Tak, dobrze! Jest, jestem nadal w grze. Dobra. To jest, to jest, to jest, to... O jest. Kręci już się mi w głowie. To chyba. O Jezu, na serio? Tam to było? O my god, to wygrała tamta osoba. No niestety. Ale długo wytrzymałem, no. To akurat mogę przyznać. Kurde, ktoś ma czterysta siedem wygranych? O kurczę. No o nie, bombardowanie. Dobra, no to dajemy tą mapę. Muszę teraz to wygrać. Już za dużo przegranych na tym odcinku było widać. Więc teraz muszę wygrać. Muszę zakończyć odcinek z wygraną. Tylko o co chodzi w tej, w tej rundzie? Tu jest jakieś przejście. A, dobra. Trzeba się... Masz, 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 masz! A masz, dobra.
Ożeż ty człowieku. Ale dobra, jeszcze jest jedna szansa. No tu ktoś mózg ciągnie za sobą, no nie. A nie, to jeż, a ja myślałem, że to mózg. Dobra. A masz, a masz, a masz, a masz. Jest, przegrana jesteś, ha, ha, ha. Tam ktoś jest. Tu jeszcze ktoś bombarduje. Chodź tu! No i kuty. Gdzie jesteś? Dobra. Fuck, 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 fuck. Dobra, udało się. Aż ty! No, dobra, uciekaj. Już, nie. Kolejna osoba. Good luck. Każdy ucieka teraz z tego. A żeż ty. Damage'a kto? No, czerwona drużyna, wygraliśmy. No. Udało nam się. W końcu. Ale jeszcze jedną rundę weźmiemy. O, lasery. No, tą rundę kojarzę, grałem w to, pamiętam. Tak, pamiętam, bo to trzeba było tak wchodzić, żeby ten laser cię nie, nie dotknął. Tą postacią, to akurat to pamiętam. Dobra. To będzie z tej strony leciało. Tu. A! Ty! To z tej strony! Dobra, zdążyłem. Na szczęście się opamiętać. Do końca idę. Dobra. To będzie ten. A to nie jest takie trudne. Dobra. O, żeż ty człowieku! O ty gnojku! Zdążyłem. Ja! Ale trudne. Teraz się zaczyna. Sztosik po prostu. O ja. A! Żeż ty! Muszę to wygrać! Dawaj, dawaj. Jest! Wygrałem! Ło! No, męczarnia się opłaciła. Przeszedłem te lasery, ale już było bardzo trudno pod koniec. Bo jedno za drugim leciało. <laughs> Ale się udało. No to trzy dzisiaj zwycięstwa. Jeszcze jedno. Dobra, Ring Deer Diver. Nie wiem, co to jest za mapa. No. Nie Nie grałem w tą mapę. Nie kojarzę. Chyba że to trzeba pływać gdzieś. A tu jestem, dobra. A, chyba żeby w ryby nie trafić. Albo w rekina, nie wiem. O! Dobra. Dobra, jest, udało się. A, żeż ty. Co tu mamy teraz? Żeż ty. Tutaj. dwadzieścia siedem punktów mam. Dobra, trudno. Ta wygrała osoba chyba. Kto wygrał? Miałem ile? dwadzieścia siedem, a ktoś miał trzydzieści, no nie! I on był na trzeciej pozycji. Trzeciej pozycji. Nie. Trzech punktów. To jedno takie żółte, ten jedno żółty. Jeden żółty krążek po prostu. I bym wygrał. Znaczy bym remis miał z tym. A ten jeden krążek akurat nie udało mi się złapać, ten ostatni. Dobra, to jest bomba. No to nie wiem, co to też jest. A to chyba się chodzi tutaj. Co to się klika? O. Jak się... A, ta osoba jest. Jeden. Co ja uciekam? Mm. Game over? O co tam chodziło? To nie wiem. Coś tam trzeba było klikać? Nie wiem o co. Come on. Nagle się to podświetliło, no to kliknąłem. I nagle źle. Nie mam pojęcia. No nic. No to co, chyba się będziemy już żegnać, no bo ta runda będzie długo trwała. No to co, ja dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, wciskajcie dzwoneczek, łapeczki, łapeczki do góry, no i co? Tyle. Do zobaczenia, cześć i czołem, nała. No, nagrało się. Pa, pa.